Witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Konrad Książak. Dzisiaj będzie taki krótki, szybki film, tylko z jedną informacją, myślę, że dosyć ważną dla akcjonariuszy i dla ludzi, którzy interesują się na przykład spółką Geotrans, spółką, o której wielokrotnie w filmach mówiłem. Spółka Geotrans działa w branży recyklingu, który myślę, że teraz ma swój dobry czas i możliwe, że będzie miało dalej swój dobry czas ta cała branża. I przed chwilą, praktycznie pół godziny temu, została opublikowana informacja, że Geotrans odstępuje od przeprowadzenia emisji akcji serii C. Jak wiemy, Geotrans chce się bardzo mocno rozwijać do 2021 roku zakłada potrojenie swojej EBITDA z 2019 roku i w myśl tego chce inwestować, to jest oczywiste. No i te nakłady inwestycyjne powinny wynieść około 30 milionów złotych. Chcą pozyskać do 2021 do trzech instalacji umożliwiających przetwarzanie, zagospodarowanie odpadów. Chcą kilkakrotnie zwiększyć swoje moce produkcyjne, wiele razy o tym mówiłem. No i zakładali lekkie rozwodnienie akcji, rozwodnienie o maksymalnie 10%, wypuszczenie do 500 tysięcy akcji, tak? Jeżeli chodzi o Geotrans, jest tu 5 milionów akcji, więc wypuszczenie 500 tysięcy akcji mówi nam o tym, dokładnie 499 999 akcji mówi nam o około 10% rozwodnieniu akcji. Rozwodnienie zazwyczaj jest takie raczej negatywne, no chyba że rzeczywiście to rozwodnienie jest bardzo mocno podyktowane tym, że całe pieniądze idą na rozwój i te perspektywy rozwoju są jasno określone i są realne przede wszystkim. Jeżeli chodzi o to, co się stało, Geotrans odstępuje od przeprowadzania właśnie tej emisji. Oni robili księgę popytu, czyli sprawdzali, kto chce się na tę akcję zapisać i po tym sprawdzeniu tego stwierdzili, że jednak tego robić nie będą. Czy to jest informacja dobra czy zła? Bardzo ciężko mi to określić, dlatego że ja osobiście nie pamiętam takiej drugiej sytuacji na giełdzie, żeby spółka, która ma dobre finanse i ma dobre perspektywy moim zdaniem, odstąpiła od przeprowadzenia emisji, no bo ta księga popytu jasno powiedziała, że im się to nie opłaca. I teraz trzeba to troszeczkę rozebrać na czynniki pierwsze, jak to wyglądało. To znaczy oni stwierdzili, Geotrans stwierdził, że przeprowadzają tą sprzedaż nowych akcji, robią księgę popytu, no i patrzą, kto się zapisał. I inwestorzy nie zapisali się na to. I teraz pytanie, dlaczego się na to nie zapisali? No pierwsze, co nam przychodzi do głowy, to jest oczywiście, że cena jest za wysoka. No jeżeli chodzi o tą cenę, cena akcji miała być ogłoszona właśnie po tym zamknięciu księgi popytowej. No okazało się, że tej emisji nie będzie.
Oczywiście chodziło właśnie tutaj o zwiększenie mocy produkcyjnych. Strategicznym celem spółki jest wzrost skali działania, zwiększenie potencjału portfela decyzji administracyjnych na zagospodarowanie odpadów z obecnych 350 tysięcy ton do 2 milionów ton. W efekcie osiągnięcie do 2022 roku EBITDA stanowiącej co najmniej trzykrotność 2019. I właśnie, przepraszam, na początku powiedziałem, że to miał być 2021 rok. Oczywiście w 2022 roku ma być ta trzykrotność EBITDA z 2019, czyli 9 milionów złotych, no czyli około 18 milionów złotych. No i muszą pozyskać 30 milionów i część z tych pieniędzy miała być właśnie pozyskana z tej emisji akcji. Nie udało to się. No i tak, z jednej strony sytuacja rzeczywiście negatywna, no bo nie chcieli się inwestorzy zapisać. Możliwe, że dlatego, że na przykład spółka jest przewartościowana. Pytanie, czy jest. No, moim zdaniem ciężko tu mówić o jakimś przewartościowaniu spółki, dlatego że przy obecnej cenie około 25 zł nawet ona wskaźnikowo wygląda bardzo atrakcyjnie i jej finanse wyglądają naprawdę bardzo dobrze. W ostatnich latach naprawdę te finanse się polepszyły bardzo mocno. Aktualne sprawy administracyjne wyglądają tak, że raczej politycy próbują walczyć z tą szarą strefą, jeżeli chodzi o różnego rodzaju wywóz odpadów, czyli ta branża recyklingu raczej powinna zyskiwać. Jak mówimy, że branża OZE powinna zyskiwać, recykling też. No, jak widzimy, przychody ze sprzedaży w 2019 były naprawdę bardzo dobre, zysk był naprawdę bardzo dobry w tym 2019. W 2020 jest jeszcze lepiej niż w 2019. Widzimy to jasno w porównaniu każdy kwartał do każdego kwartału, czy to pierwszy mówimy o 3,5 milionach złotych, a w pierwszym mówiliśmy 2019 o milionie, dalej jest 5,5 miliona w stosunku do 1,5 miliona i 3,7 miliona w stosunku do 2,3 miliona, więc widzimy, że no jest dobrze pod względem finansów. Ciężko mi tutaj powiedzieć, dlaczego nie udało się zbudować tej księgi popytu. No i tak, nie do końca dobre jest rozwodnienie akcji, więc z jednej strony teoretycznie akcjonariusze powinni się cieszyć, że tego rozwodnienia będzie. Z drugiej strony jednak powinna się akcjonariuszom zapalić taka czerwona lampka, dlaczego oni nie chcą tutaj tego zrobić. I pytanie jest też jedno, dlaczego oni dokładnie odstąpili od tego wypuszczenia dodatkowych akcji. Mówi się tutaj o tym, że w chwili obecnej nie jest możliwe przeprowadzenie oferty publicznej w sposób zapewniający osiągnięcie zamierzonych parametrów ekonomicznych emisji. Pytanie, czy było tak, że na przykład te zapisy były poniżej wartości, jaka jest teraz, dużo poniżej, powiedzmy 15 zł i zarząd stwierdził, że to jest wartość niegodziwa, czy jednak stwierdzili coś innego, że na przykład, nie wiem, wyniki finansowe za czwarty kwartał jak na razie kształtują się bardzo dobrze i po tym czwartym kwartale okaże się, że te wyniki finansowe są na tyle dobre, że spowoduje to wzrost kursu akcji znów i wtedy przeprowadzą tą emisję akcji. Tego nie wiem, tego nie wiemy, więc ciężko nam powiedzieć, czy to jest jednoznacznie zła decyzja, czy jednak to ma znamiona czegoś dobrego. Ciężko mi tutaj bardzo to określić. No, w każdym razie, jeżeli nie mamy tutaj pieniędzy z tej emisji, no to jakoś rozwijać dalej się trzeba. Jeżeli chodzi o Geotrans, jak mówiłem, te wyniki finansowe są dobre, także zysk był dobry. Problemem jest to, że no Geotrans jednak zaczął być spółką choć trochę dywidendową i jeżeli mówimy tutaj o dywidendzie, to za 2018 był, 2019 też był. No i jeżeli mówimy, że teraz nie pozyskamy tych pieniędzy z emisji akcji, no to możliwe jest to, że żeby móc się tak rozwijać, jaki jest plan, no to trzeba będzie niestety zrezygnować z tej dywidendy. No i to jest na pewno pewien minus, jeżeli chodzi o Geotrans, no bo mówimy tutaj o tym jednak, że pieniądze, które miały trafić do akcjonariuszy, jednak trafią na rozwój. Oczywiście, no dla spółki to jest dobre, jeżeli więcej pieniędzy trafia na rozwój. No jednak wielu akcjonariuszy liczy tutaj na jakąkolwiek dywidendę, chociaż przyznajmy szczerze, stopa tej dywidendy jest niska, no ale jednak ten zysk w tym roku będzie dużo wyższy, więc możliwe, że i ta dywidenda byłaby wyższa. Jeszcze pytanie jest takie jedno, czy Geotrans ma pieniądze na ten rozwój? No oczywiście w 2020 roku naprawdę bardzo dobre wyniki. No jeżeli zobaczymy sobie raport za trzeci kwartał 2020, no to oczywiście w raporcie finansowym jest rachunek zysków strat, rachunek przepływów pieniężnych, ale też bilans, czyli to, co spółka ma, jej aktywa, jej pasywa. No jeżeli chodzi o te jej aktywa, no to jest wyceniane na 2,5 miliona złotych, ale to, co nas interesuje, to jest jej kapitał zapasowy. W kapitale zapasowym ma 5,5 miliona złotych, czyli w razie czego oni mają naprawdę wysoki kapitał zapasowy. Cały kapitał własny to jest ponad 18,5 miliona złotych, czyli tutaj nie ma jakichś problemów. Są tutaj pieniądze, w spółce Geotrans ewidentnie są pieniądze, no ale jak było to pokazane wcześniej, oni potrzebują 30 milionów na ten pierwszy etap rozwoju, więc raczej ja myślę, że jeżeli tej emisji nie będzie, no to o dywidendzie tutaj możemy zapomnieć. Jednak celem strategicznym tej spółki jest do 2022 roku powiększenie trzykrotnie tej EBITDA.
Powiększenie tych mocy produkcyjnych, jak tu było napisane, z 350 tysięcy do 2 milionów ton, czyli naprawdę bardzo duże zwiększenie tych mocy produkcyjnych. No i do tego potrzebne są pieniądze na rozwój. No pieniądze są w kapitale zapasowym, w zysku netto, ale przez to też może nie być dywidendy. No pytanie jeszcze, w jaki sposób może pozyskać te pieniądze na dalszy rozwój. Oczywiście może spółka się zadłużać. No to pytanie, czy spółka już teraz, w tym momencie nie jest zbyt mocno zadłużona. Oczywiście można to bardzo łatwo sprawdzić. Jeżeli zobaczymy sobie te wskaźniki zadłużenia, no to zobaczymy, że jeżeli chodzi o zadłużenie, tu jest naprawdę bardzo dobrze. Zadłużenie ogólne na poziomie 0,18 to jest naprawdę bardzo niskie założenie. No niektórzy myślą, że zadłużenie powinno być niższe niż 0,6, 0,7 mniej więcej w takich granicach. Tu mamy 0,2, czyli bardzo niskie zadłużenie ogólne, też zadłużenie netto w stosunku do EBITDA też to jest dosyć istotne, jest ujemne, czyli tym bardziej bardzo dobra, bardzo dobra sytuacja. No ten wskaźnik zadłużenia naprawdę, naprawdę niski, no ale to też możemy przeczytać właśnie z bilansu. Widzimy, że te aktywa i pasywa są na dobrym poziomie. Fundusz, kapitał własny jest na poziomie ponad 18,5 miliona, a zobowiązania, czyli to, co spółka ma oddać, to jest 3,5 miliona, trochę ponad 3,5 miliona, więc naprawdę tutaj jest bardzo niskie jakieś możliwość tego, żeby spółka nie miała płynności finansowej. Spółka ma płynność finansową i jej wskaźniki zadłużenia są na naprawdę niskich poziomach, więc spokojnie jeszcze może się zadłużyć, czyli te pieniądze może też pozyskać z kredytów. To też jest jasno tutaj pokazane, że spółka nie ma parcia na to, żeby zrobić tą emisję, bo może z emisji pozyskać dodatkowe pieniądze, ale może też pozyskać te pieniądze na przykład z kredytów, z jakichś pożyczek, dlatego że spółka jest bardzo słabo zadłużona. Więc też spółka na pewno nie miała na to parcia, żeby zrobić tą emisję akcji. No, nie jestem w stanie tutaj nic powiedzieć, czy to jest ewidentnie coś dobrego, czy ewidentnie coś złego. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że raczej informacja negatywna, że nie było zainteresowania spółką Geotrans, no ale pytanie, czy nie było zainteresowania, czy jednak na przykład mówimy tutaj o tym, że mogą być dobre wyniki i zarząd po prostu chce poczekać z tą emisją później, bo stwierdza, że później będzie ta emisja dużo wyższa. No, zobaczymy, co powie zarząd. Tak naprawdę nie mamy żadnej informacji, nie mamy się czego tutaj zaczepić. Na pewno informacją pozytywną jest taką, że rozwodnienia akcji nie będzie, tak? Czyli nie będzie zwiększenia puli tych akcji. No, to na plus. Na minus oczywiście to, że nie będzie tego rozwodnienia akcji, bo inwestorzy nie chcieli się na to zapisywać. Pytanie, dlaczego się nie chcieli zapisywać, więc tu jest jeszcze bardzo dużo niewiadomych i bardzo dużo jeszcze tutaj nie wiemy. Na pewno jeżeli jesteś akcjonariuszem albo interesujesz się spółką Geotrans, od rana jutro trzeba ją oglądać, zobaczyć, jak tutaj rynek na to zareaguje, czy to będzie reakcja negatywna, czy pozytywna. Tak naprawdę bardzo ciężko mi jest tutaj coś powiedzieć, bo nie przypominam sobie takiej drugiej sytuacji, żeby spółka, która jest naprawdę dobra pod względem finansów, która zarabia, która ma perspektywy bardzo dużego zarobku, nie znalazła popytu na swoje akcje. Jest to rzecz bardzo dziwna i moim zdaniem bardzo niespotykana, więc ciężko tutaj cokolwiek wnioskować. Na pewno od rana trzeba jutro patrzeć, co tutaj się z Geotransem stanie. To jest takie moje tylko podsumowanie tego komunikatu o odstępstwie od przeprowadzenia emisji akcji serii C. Dzięki bardzo za wysłuchanie materiału. Powiedz mi, co ty sądzisz o spółce Geotrans w komentarzu o tej informacji. Czy informacja negatywna, czy jednak pozytywna, bo nie będzie rozwodnienia akcji. Życzę samych zysków. Cześć. Trzymaj się.